Się na zielono ubrała. Co, drugą choinkę chcesz kupić?
Nie, ja idę zobaczyć, czy jest jemioła, bo zawsze mamy jemiołę w domu. No i tak pomyślałam, że tutaj są choinki.
Po co ci je miała?
Zobacz, jakie ładne miasteczko choinkowe.
Ale ładnie pachnie.
No, ja już choinkę mam.
A powiedz mi, po co ci je miała?
Jemioła, o widzisz, jest. Zaraz tutaj będę sobie patrzeć. Ale jeszcze chodźcie, przejdziemy, zobaczymy sobie, jakie są choinki, chociaż my już mamy.
A zobacz od razu ze stojakiem, albo bez stojaka. Jeszcze tylko te takie...
No. Tak, zobacz, jak fajne. No i już i różne, widzisz? O, i świerk cięty, i jodła doniczka. Różne są.
No, ta ładniejsza nawet niż my mamy. Więc to podmienimy.
Nie no już teraz.
Wieczorem przywieziemy naszą.
Nie, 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 ale to jest fajny ten.
A weźmiemy tą na przykład, co?
Fajne takie miasteczko choinkowe. Super. Idę zobaczyć, ile jest jemioła zaraz.
Co tu jest fajnego? Ani światełek nie ma, ani...
O Jezu, to jak zwykle. Zobacz, jaka ta jest fajna, też już mała.
Ale są stojaki też.
Tak, zaraz zobaczę.
Chodź, coś zdjęcie zrobimy. O, tu, popatrz, to jest fajne, te są fajne.
Taki ładny gwizd jemioły.
Na drugi rok taką kupimy, zobacz.
Taką malusią, nie?
Taką ma, i ona jest ekstra.
No.
Ale to jest sztuczna, czy to jest prawdziwa? Nie wiem.
Nie no, prawdziwa.
Co? Prawdziwa? Albo takiego jakiegoś.
Prawdziwa, ale gdzieś ten pan poszedł, tak chciałam jemiołę. On sobie gdzieś poszedł, bo oni chyba tutaj karty ma.
Uciekł, zobaczył, że nagrywamy, to uciekł. O, ale tutaj jaka duża.
No, niezła.
No jak całe nasze mieszkanie, patrz.
A tu chyba karty nie.
Ciekawe, ile kosztuje. Z dwa koła pewnie. Jestem ciekaw, ile kosztuje. Nie ma ceny.
No, ale wielka, bardzo duża.
A po ile ta choinka?
Tak?
No?
850, ale jest sprzedana już.
Ile? A, myślałem, że z dwa koła.
850.
To tania.
No. Ale piękna, piękna.
Na całe mieszkanie byśmy mieli.
No, piękna jest.